Międzynarodowy. Witamy przedstawicieli Straży Miejskiej, którzy czuwają nad naszym bezpieczeństwem. Dzień dobry. Międzynarodowy Festiwal Teatralny, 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 Międzynarodowy Festiwal Teatralny. W ramach naszego życia fajnego możemy zaopiekować się duszami naszymi, które pragną strawy. Strawa duchowa rozgrywa się w kościele oraz rozgrywa się w teatrze. Hey! Międzynarodowy Festiwal Teatralny, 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 Międzynarodowy Festiwal Teatralny.
A nie gra.
Teraz widzimy jakby w zwierciadle niejasno, wtedy zaś ujrzymy twarzą w twarz. Teraz poznaję po części, wtedy zaś będę poznawał tak, jak sam zostałem poznany. Miłość nigdy nie ustaje, nigdy nie ustaje. Miłość Niech miłość będzie tym, co zawsze łączy ludzi. Ja nie ukrywam, moi drodzy, że ja najchętniej śpiewam teksty, które widzę pierwszy raz na oczy. Te teksty uwielbiam śpiewać najbardziej. Zaraz wam, was to zapre- wam to zaprezentuję. Bardzo kocham Alicję z Warszawy. Najpiękniejszą dziewczynę na świecie. Najpiękniejszą dziewczynę na świecie. Alicja Pędowska is beautiful. Nie ma, nie ma, nie ma kryzysu, nie. Nie ma żadnego kryzysu, Alicja. Beautiful. Pozdrawiam, pozdrawiam, pozdrawiam. Beautiful. Pozdrawiam panie Bojosie, pozdrawiam Bojucie, pozdrawiam, pozdrawiam panie Bojucie, tak?
Bogusie tam było.
Panią, pozdrawiam panią Bogusię. Z teatru Tomszyńskiego, Łomżyńskiego. Pozdrawiam panią Bogusię.
Pozdrawiam. Wie pan Bogusia? Z Teatru Łomżyńskiego. Pozdrawiam. Pewnego miłego popołudnia wiertarka Klementyna wwiercała się w bardzo litą ścianę. Nie było jej wcale lekko, albowiem ściana lita z wielu cegieł była utworzona, a cegły spójnie stanowiły nieprzebytą dla wiertła całość. Biedna wiertarka mocowała się, przedzierała się, aby móc w otworze po wiertle zamocować coś dla was do czytania, coś dla was do czytania. Ciekawe co?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i...
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i... Zaraz wyjdzie słońce! Dzień dobry pani. Zaśpiewam specjalnie dla pani. To będzie e, piosenka pod tytułem dziesięć złotych. Aha, ma być wesoła, dobra, czyli będzie durowa. Mm, no.
Warszawa, dwudziestego piątego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery. Prezes. Główny skarbnik. J C dziewięć trzy sześć jeden jeden cztery zero. J C dziewięć trzy sześć jeden jeden cztery zero. dziesięć złotych, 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 dziesięć złotych. Emitowane przez Narodowy Bank Polski są prawnym środkiem płatniczym w Polsce. dziesięć złotych, dziesięć złotych, dziesięć złotych, dziesięć złotych. Dla pani Małgosi dziesięć złotych. Gdyby ktoś chciał usłyszeć dwie stówki, to ja nie mam przy sobie. To ja, to ja, to przecież ja, to ja, a to ty, to ty, to na pewno ja, to na pewno ty, to na pewno my. Ruszam, ruszasz w moją stronę, biegnę, biegniesz białą plażą, nasze ciała nie ważą, nasze ciała przecież nic nie ważą. Słońce, plaża dzika, biegnę, biegniesz, wnikasz, wnikam, przenikasz i przenikam, oddalasz się i znikasz, oddalam się i znikam, jestem oto tam, gdzie byłaś ty.
To ty, to przecież ty, to ty, a to ja, <laughs> to ja, to na pewno ty, to na pewno ja, to na pewno my. Ruszam, ruszasz w moją stronę, Bóg rozpostarł włosy siwe, nasze ciała, wstydliwe nasze ciała, przecież nie wstydliwe, słońce, plaża dzika, biegnę, biegniesz, wnikasz, wnikam, przenikasz i przenikam, oddalasz się i znikasz, oddalam się i znikam, jestem oto tam, gdzie byłaś ty. To ty, to przecież ty, to ty, a to ja, <laughs> to ja, to na pewno ty, to na pewno ja, to na pewno my. Taka piosenka. O, dostałem załącznik. Bardzo dziękuję. Mówimy, że granicą ciągu A N przy N dążącym do nieskończoności jest liczba Q wtedy, gdy dla każdego otoczenia liczby Q istnieje takie N zero, że wyrazy o wskaźnikach n jest większe od N zero należą do tego otoczenia liczby Q. Ktoś kiedyś napisał taki tekst, a potem mi się go kazał uczyć na matematyce, zresztą nie tylko mi, bo wszystkim moim kolegom i koleżankom też. I nie mogło mi to wejść do głowy, słuchajcie. No nie mogło mi to wejść do głowy. I proszę bardzo, mam dzisiaj cztery, cztery dychy na karku, weszło do głowy? Weszło. Są sposoby? Są. Jak nie możecie zapamiętać jakiegoś tekstu, to se go zaśpiewajcie. Mówimy, że granicą ciągu A N przy N dążącym do nieskończoności jest liczba Q wtedy, gdy dla każdego otoczenia liczby Q istnieje takie N zero, że wyrazy o wskaźnikach N jest większe od N. Ugotujemy, z głodu nie pomrzemy, ugotujemy. Przetrwaliśmy Moskala, przetrwaliśmy Moskala, przetrwaliśmy. Zapomniałem swojego tekstu. Nie tak było. Przetrwaliśmy Krzyżaka, przetrwaliśmy, przetrwaliśmy Krzyżaka, przetrwaliśmy Prusaka, przetrwaliśmy Moskala, faszystę, komunistę. Ugotujemy, z głodu nie pomrzemy, ugotujemy.
Jedzenie na kartki, chude tłuste czwartki, wymazanie z mapy, różne inne krapy. Ugotujemy, z głodu nie pomrzemy, ugotujemy. Polak potrafi, Polak potrafi, Polak jak trzeba to umie. Germanizację, rusyfikację, amerykanizację, różne inne dewiacje. Polak przetrwał cierpliwie, a ja ci mówię uczciwie. Czy już nie piszcie, bo nie zdążymy. Wow. Bardzo chciałbym z tego miejsca pozdrowić was. Życzyć wam soczystych przeżyć erotycznych w waszym małżeństwie. A w małżeństwie, a w niemałżeństwie powściągliwości cierpliwej. Yeah. Chciałbym również życzyć, chciałbym również życzyć wam z tego miejsca tutaj, że kiedy zdarzy się tak, że przydarzy wam się coś beznadziejnego w życiu, żebyście się w ogóle tym nie przejmowali. No bo na pewno się zdarzy, nie mamy się co łudzić. Byłoby nudno, gdyby się nie zdarzały jakieś bezsensowności. No to życzę wam, że kiedy się zdarzą już, żebyście to mieli właśnie tam. Żebyście, dziewczyny wszystkie, jakie tutaj jesteście, rodziły piękne, zdrowe, uśmiechnięte dzieci, które srają w pieluchy tak śmierdzącym kupskiem, że tylko kochający rodzic jest w stanie to wytrzymać. A mężczyznom zgromadzonym tutaj życzę z całego serca, żebyście Godnie przekazywali swój genotyp, genotyp, żeby fajnych ludzi było na świecie więcej niż mniej. Więc najpierw musicie się stać fajni, chyba że już jesteście. I dopiero wtedy ten genotyp, rozumiecie? Najpierw fajni, a potem genotyp. Taka kolejność niech obowiązuje. Je, je. Je, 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 je. Cześć, pozdrawiam was, jesteście beznadziejni. Znaczy chciałem powiedzieć cudowni. Pa! Idźcie się kochać. Ale przedtem na przedstawienie zapraszam. Totalna telewizja lokalna, totalna. Totalna telewizja lokalna. Dżingiel taki w prezencie dla państwa.
Dziękujemy, oczywiście olbrzymie brawa za już wykonanie po oficjalnym występie.
Dziękujemy. Dziękuję.
Chcielibyśmy się dowiedzieć, skąd pomysł na happening, na taką formułę wystąpień wokalnych, bo jednak to jest happening w przestrzeni też otwartej miejskiej.
Pan Skrzyński w Bondyżu miał taki y, wóz. Miał takie, o takie coś na tym wozie, taki y, fotel, na którym lubiłem się bujać. I kiedyś, jak już byłem trochę większy, zobaczyłem y, grabiarkę konną. Kupiłem ją za dwie stówki i tak się zaczęło. I potem z niej zrobiłem coś takiego z pomocą y, różnych ludzi, między innymi Pawła Pękalskiego, Paweł Pękalski, Pękalo z Warmii, który mi to pospawał. No i cały szereg ludzi, którzy mi w tym, którzy mi w tym pomagali. Y, o, właśnie.
O tak. Nie, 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 nie. O tak może.
A, tak stać, dobrze, <laughs> będę tak stał.
Natomiast chciałabym się dowiedzieć, jakie funkcje muzyczne jest w stanie ten, ten wehikuł.
No to może podejdźmy dwa kroczki, damy radę? Możemy tak zrobić?
Damy radę.
Nie, tak. Ja opowiem po prostu. To jest hi-hacik, hi-hat, czyli, yy, czyli dwa talerze ze sobą złączone, yy, które mają taki Brzęczący dźwięk. Tutaj mam dwa talerze, które są niezłączone ze sobą i każdy z nich brzmi z osobna. Tutaj jest pianino, aha, przedstawienie się zaczęło, nie mogę głośno grać. A nie, jeszcze się nie, przed, nie zaczęło. Tu jest pianino i oczywiście to, to pianino może się również stać y, na przykład y, y, utworem y, y, Fryderyka Chopina, y, który może rozbrzmiewać nam po prostu y, z wielkim przytupem. To jest bardzo, bardzo trudny utwór, zwłaszcza lewa ręka. Prawa teraz nie gra. Teraz prawa dołącza. Ale największa trudność tego utworu polega na tym, że on dalej gra, proszę Państwa. To za to uwielbiam to, te, te, tą dźwiękowiązałkę. Yy, co my tu jeszcze mamy? Mamy na przykład fortepian turystyczny, to tak zwaną klawiaturkę, którą można ze sobą porywa mnie wiatr. Yy, tutaj mam zestaw perkusyjny, tutaj mam bęben basowy, a tutaj mam werbel, który teraz ma odjęte sprężyny, a ja teraz nie dodaję, tym, tym wichajstrem. Tutaj mam przejściówkę, tak zwany tom, znaczy tom, tak zwana przejściówka, a tutaj mam rototom. Tom to znaczy bęben. Roto, czyli obracamy. Tutaj mam fotel, który też można uderzyć, tutaj drugi, tutaj mam ramę, a tutaj mam taką rurę, którą też można uderzyć. I ona też gra. Mogę uderzyć w mikrofon, ale lepiej tego nie robić, żeby go nie uszkodzić. W wasz mikrofon też mogę uderzyć, ale on ma gąbkę, więc tego nie słychać za bardzo.
Słychać, słychać.
Yy, yy, a tutaj mam dzwoneczki, jeden i drugi. Yy, I tutaj mam loopery. Looper to jest takie urządzenie, które pozwala mi yy, czarować. Na przykład, yy, co tam jest nagrane na tym looperze? Zobaczmy. Co tam jest nagrane na tym looperze? Zobaczmy. Zobaczmy. Co tam jest nagrane na tym looperze? Zobaczmy. No teraz tego nie ma nagranego, a teraz na przykład jest. Zobaczmy. To jest takie co tam jest które pozwala czarować.
Urządzenie,
Albo na przykład zrobimy tak, że mm, zrobimy...
Zobaczmy, co tam jest.
Zniknęło, a teraz będzie tego więcej.
I teraz można to złapać i na przykład y, y, widzom pozostawić y, w nadgarstku, w rękawie. Albo można złapać i wsadzić sobie do kieszeni i już tego nikomu nie dać. To jest looper. Looper to jest ta y, kostka taka, y, y, kostka czarna, która mi nagrywa i zapętla. A tam mam drugą kostkę, taką samą, która mi nagrywa i zapętla pianino. Największą trudnością jest synchronizować te dwie kostki, które nie są ze sobą synchronizowane. Musi to zrobić człowiek, znaczy musi równo nagrać y, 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 na jednej i na drugiej, czyli na pianie i zaśpiewać, tak żeby one ze sobą szły równoległe, równolegle i się nie wywalały nawzajem. Żeby szły po prostu ramię, ramię w ramię. I to mi się dzisiaj udało. Widzę, że jeszcze widzowie wchodzą, więc możemy mówić, bo jak już wejdą i się za, zasuną wrota namiota, to wtedy będzie się tam odbywał spektakl. O, coś, proszę bardzo. Co? Aha, yy, dobra, Chce, chcesz muzykę? Zobacz. Łapię ją i daję ci. Możesz sobie ją wypuścić. O. Chcesz? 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 O. To jeszcze? Chcesz?
A dam ci za to herbatę.
O, dziękuję. O, świetnie. Bardzo mi jest zimno.
Nie piłem jej jeszcze, śmiało całą masz.
Mogę całą wypić?
No a jak? Ale puszczę za to muzykę. Uwaga.
Niech leci cały czas. Zjadłem ją. Przepraszam, ale ta herbata taka dobra, że potrzebowałem czymś zagryźć.
Time is over. Zaczęło się już tam.
Zaczęło się przedstawienie. Moi drodzy, więc teraz przechodzimy do Departamentu
Kamer, tak?
Dźwiękowiązałka również się składa z